Witajcie w odcinku, jak zrobić z małych kulek cracklingowych super kulkę cracklingową. Ja zrobię z 20 kulek cracklingowych firmy Jorga. Będzie nam potrzebna tuba, taśma, kulki cracklingowe, scyzoryk i lont. Najpierw musimy wziąć taśmę i zakleić tył tej tuby. Robimy teraz. Będą nam potrzebne kulki cracklingowe. Ja mówiłem, biorę 20. Mamy kulki cracklingowe. Teraz trzeba je zdjąć z tych kuleczek, czyli robimy tak. Dobra, mamy takie i musimy włożyć lądem do góry. Trzeba przyciąć rurę. Zdarzyła się mała awaria, lecz dzięki temu odkryliśmy, że się odkryłem, że tutaj była kulka cracklingowa ukryta. Kurde! Dobra, mamy. Teraz potrzebujemy lont. O, 10 metrów lądu nam się przyda. Bierzemy, ucinamy odpowiedni kawałek. Potrzebujemy taśmy. Potrzebujemy to zakleić. Trochę pozakleiliśmy, to teraz przedziurawiamy i dajemy lont. Teraz możemy jeszcze trochę taśmą, żeby ten lont nie wypadł. No i mamy. Za 2 tygodnie idę na miejscówkę z ekipą, więc to odpalimy. Dobra. Mamy już. Nie jestem jednak na miejscówce, ale odpalamy.
Oj, tego się nie spodziewałem.